Siema wszystkim. Powiem tak, to jest właściwie pierwsza rzecz, którą widzicie na tym kanale. Natomiast to jest pierwszy gameplay, który będziemy robili. Będę grał w grę.
Będę grał w grę.
Tak, będę grał w grę i robię to nie dlatego, żeby jakoś wbić się w rynek gamingowy, bo jakby mam na to totalnie wyjebane. To robię to dlatego, bo jestem po prostu graczem i zawsze byłem graczem, zawsze nim byłem, zawsze nim będę. I tak naprawdę gry towarzyszą mi od 20 chyba 6 lat. A ta gra się właśnie zaczyna. Dlaczego GTA? Bo kocham serię GTA. Jest chyba najlepsza, żeby pokazać to, co właśnie chcę wam jakby pokazać.
Open the door!
Dobra, już się zaczęło. Jest to dosyć niespodziewana dla mnie sytuacja. Nie wiem za bardzo, co robić, co mówić i tak dalej. Będę po prostu próbował, że tak powiem, improwizować. Dobra, jestem teraz gościem, który jest zakapturzony.
Come on!
Wy pewnie znacie już tę grę doskonale, wiecie doskonale, co tutaj się dzieje i tak dalej. Ja w GTA grałem w piątkę jakieś 2-3 lata temu.
Get in here and deal with the guard!
Później rok temu sobie odświeżyłem to w wersji właśnie na PS4. Tylko miałem ten problem, że mi się jakoś specjalnie nie chciało w to grać, bo ja jakoś zobaczyłem już, kurwa, wszystko, co było w tej grze do zobaczenia, więc jedyne, co mnie jarało, to był ten tryb, gdzie on jest, kurwa.
Clear the room!
What the fuck? Możemy jechać dalej. Wszystko jest w porządku, mamy tutaj mapę, mamy tutaj dziennik, to jest dziennik Anny Frank, która opisuje tutaj właśnie te swoje przeżycia na strychu. Mamy tutaj statystyki, ustawienia, gra online, ale mamy to generalnie w dupie, ponieważ w tej chwili robimy napad na... Na co robimy napad? To jest jakiś bank? All visitors must report to security. Właśnie, gdzie tutaj się włącza tryb? Tu nie, tutaj mamy skradanie. Kurwa, nie chciałem tego robić, przepraszam. Tu. Nie, też nie tu. Nie, dobrze, trafiłem. Tu? Tak jest. Dobra, tutaj mamy tryb z perspektywy pierwszej osoby, który no ja najbardziej lubię. I nie, no nie zrobimy ci tego, kochanie. Dobra, natomiast jednak przejdźmy do perspektywy trzeciej osoby.
Hands behind your back. Come on, mister. We're giving you everything you Don't even think about it.
Zobaczmy, co się dzieje. Zaczyna się historia. Jest to typowa rzecz,
Get in there.
Sit tight! I'll handle the plastic!
która... Czekajcie, ja sobie trochę przyciszę ten output, bo trochę mi tutaj za głośno.
Don't blow yourself up. Listen up.
Jest to typowa rzecz, którą mamy zwykle w amerykańskich filmach, takich jak Heat, Gorączka, czy też Pieskie Popołudnie z Alem Pacino.
M, get these assholes in the closet.
Co ja mam zrobić? Mam coś zrobić? Mam iść? Nie, mam strzelić, tak?
Hurry!
A, dobra, miałem wymierzyć do niego. No co, boisz się teraz, co, kurwa?
The closet! Get them in there! Come on!
A jak on ma ich wpuścić, jak ma ręce związane? A, po prostu.
What is the problem? Why are they still out here?
A, okej.
You were meant to lock them down!
Wściekłe psy. Nie, nie strzelaj!
In the back! Come on!
Świrze, nie strzelaj!
I dlaczego oni tam idą? I my im tak pozwalamy tam pójść? Naprawdę, kurwa, tak pozwoliliśmy im tam sobie pójść?
All set. Phone it in.
Przecież oni tam mogą mieć jakąś broń.
I'm making the call.
Czy wy kurwa myślicie? Czy ty kurwa myślisz, debilu? Bobcat Security. No dobrze. Czyli ja mam za nimi iść? Nie, to jest Fire Door.
We gonna do this?
Tak, robimy to. To wstęp jak do pornosa po prostu tutaj. I gdzie ja mam pójść? Tutaj, gdzie jest tylko towar? Staff only? Nie. Nie tutaj. Za drzwi, tak? Kurwa, jak ja mam tam przejść? Dobra, tu się biega.
Come on, call it in.
A, X trzeba trzymać. Jaki mam sygnał dać? Aha, <laughs> naciśnij ten, aby wyciągnąć telefon. Dobra, teraz widzę. Gram na PlayStation, jakby ktoś nie widział. Hop, telefon, kontakty.
I saw you save the number.
A, tylko że ja sobie zasłoniłem teraz, kurwa, tą swoją mordą tutaj. Jak to zrobić, żeby to zmienić? Nie mam bladego pojęcia.
Blow the door!
Klik. Detonacja. Wypierdalamy drzwi. A po co w takim razie był tam ten licznik, skoro wypierdalałem te drzwi za pomocą telefonu? Nie mam bladego pojęcia.
Do this?
Ale idziemy dalej.
Show me the money!
Show me the money! Kto wie, z jakiego to jest filmu? Show me the money.
Show me the money!
Jerry Maguire, dokładnie. Znaczy właściwie sam sobie zadałem to pytanie i sam sobie na nie odpowiedziałem. To już są początki, takie zaczątki, zalążki schizofrenii.
You went past the vault.
Jak to minąłem skarbiec? A, rzeczywiście, minąłem skarbiec.
Oh, there it is.
No dobra, zbieramy gotówkę, która sobie po prostu leży i po której depczemy i ona wpada nam do worka. No to jest takie oczywiste.
We're just...
Dobra, bierzemy niesekwencyjne.
There's enough here for us all to enjoy.
Nie wygląda to wcale jak gotówka.
Depends on how you look at it.
Personal schedule. Kurwa, ile tutaj w tej grze jest szczegółów różnych.
We're done here. Let's go.
Ile jest jakiś pierdół, o które musieli zadbać autorzy tego. Czyli właśnie na przykład to. Czy da się na to spojrzeć jakoś tak? Gdzie tu się włączało ten tryb? O, jest ten tryb. No, jeszcze raz się włącz. Patrzcie. Adrian, Alexander, Andrew, Angus. <laughs> Prawie jak Anus. Bob, Jim, Lee, Neil, Paul, Phil. Notes, remember to check in and out at reception. Zajebiste, no po prostu dbało się o szczegóły, tutaj wymiata. I za to właśnie na maksa szanuję tę grę, tak samo jak szanowałem pierwszą część GTA. Tak... O kurwa, to Michael!
Saw your face, I remember you.
Jezus, właśnie, a wy nie wiecie, kto to jest jeszcze.
Get 1,000 things every day.
<laughs> Znaczy nie, no wy wiecie, jeżeli graliście w to wcześniej, albo widzieliście, jak to inny gra.
I might make sure this is I've seen his eyes. He's crazy. No one
Dobra, przełączamy się na inną postać. No i co? No i chcę się przełączyć. Jak się przełączyć? Dobra, już wiem.
I think. Be cool.
Zajebiście.
You didn't have to do that.
Idealnie.
Let's get going.
Prosto w czerep. To pewnie Trevor jest, co?
There'll be time for grieving later.
Tak, na 100% to jest Trevor.
Yeah, you got that right.
No dobra. Michaela mamy już, to teraz możemy przejść się nim. Jest problem, bo ja widzę siebie tutaj w tej kamerce. Ja naprawdę jestem totalnie zielony, jeżeli chodzi o nagrywanie czegokolwiek. Dlatego tak, widzę siebie tutaj w kamerce na dole, ale przez to nie widzę jakby tego, co tutaj się dzieje. Nie wiem, powinienem to chyba przesunąć jakoś. Ale chuj już.
What are you doing? Find some cover.
Dobra, przesuńmy to tu. Nie, nie możemy podczas nagrywania przesuwać. No trudno. Wypijmy kawę!
I'm ready to do this. Now get in cover!
Aha, mam... Dobra, już wiem. Kurwa, muszę się chować. No to co, to ja się tu schowam, tak? Czy nie mogę tu? Nie, nie mogę tu.
Quit fucking around and get down!
Kurwa! O! Tu się schowam. Tu się schowam, patrzcie. Patrzcie, jak się schowałem, no!
I'm setting the charges. They're on a timer, so brace yourselves.
Wyjebuj! Brace yourself! Winter is coming.
Just fucking
Jebut!
Oh, fuck, you hear that?
No i dobrze, wchodzimy do gry.
Siren! Fuck the cops! T, hit the shutter switch.
Fuck the cops! Fuck the police coming straight from the underground!
A young nigga got it bad 'cause I'm brown.
Tutaj.
Get out of the way!
Dobra, jeden załatwiony.
We keep going forward!
Don't be an idiot!
Dwóch załatwionych.
You shouldn't have been a cop!
Get in their faces!
Move! We're coming through!
Let's move! Come on!
Dobra, wszyscy zajebiście załatwieni. Jak mamy im uciec? Mamy tutaj swój samochód jakiś? Ja naprawdę fabuły nie pamiętam w tej chwili.
Blame the pricks who called you out here!
Fuck these guys!
Can't be many more cops in this town!
Dobra, już dwóch załatwionych.
Bring 'em! This is fucked, man! The thing is blown! I got my share! It's still wide open!
Car's up here! Let's go!
O!
Move, come on!
Kominiarkę mi ściągnęło. A to co, oni mi to rozjebali, tak? No i już widzimy, że to jest Trevor, najgorszy kurwa zwyrol w całych Stanach Zjednoczonych.
I hope he's waiting!
We got a window. Let's go!
No i to jest zajebiste właśnie w grach, że my sobie idziemy, jest nas trzech, rozpierdoliliśmy chyba 20 policjantów, żaden z nich nas nie trafił.
Let's go! Let's go!
Znaczy jeden tam trafił, ale oczywiście to nic się nie stało nikomu. Kurwa, ta gra jest mocarna jednak. Dobra. Szczegóły tutaj wymiatają.
You!
Wsiadamy do samochodu i teraz zobaczmy, mamy cutscenkę.
What took you so long?
Shut the fuck up and drive!
Jaki gruby blond świniak.
Whoa, you see that shit? I fucking put that bitch's face against the glass. <laughs> You see that?
<laughs>
Yeah, you're a real stallion. Woo!
Bach, bach, bach. Trevor jest oczywiście miłośnikiem muzyki klasycznej.
Fuck, how'd that happen? Go, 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 go!
Fuck.
Jeez, I think they're gonna... Oh, fuck!
O, szybciutko. Tego mi na przykład w GTA brakowało właśnie w tej części, w którą gramy. Bo ja ją przeszedłem no, z dobrych parę lat temu. Ale brakowało mi właśnie tego. O, dobra, czekajcie, a ja chcę inny widok.
Come on, let's get to the chopper.
O, ja chcę taki widok. Nie, nie, nie taki widok. Taki widok.
We move quick, we can beat the train.
Nie, taki widok.
We're getting there.
Brakowało mi tego właśnie.
Cops! Coming our way!
Zimowych takich krajobrazów.
Be cool. They ain't made this car yet.
Dobra, gliniarze... A, gliniarze się nie pierdolą.
Man, I'll believe in this bird when I get eyes on it.
I mają nas w dupie, <laughs> okej.
Shit, shit, shit! Roadblock!
Go right! Beat the train, man!
Beat the train. Ło! Kurwa, uda się? No pewnie, że się uda, bo już się włączyła cutscenka. Uj, no dobra, powiedzmy tak połowicznie się udało, więc chyba należałoby teraz spierdalać stamtąd.
You guys all right? Fuck! Come on! Ditch the car, all right? We can go this way to the chopper.
No, hey! Stick to the plan.
Get into the chopper!
Stick to the fucking plan! Come on!
Poharatany. Taki, wiesz, popek style się zrobił.
Where the fuck's the chopper?
A, nie pokazywałem wam. Mam zajebisty fotel. Fotel z dup... Kto to kurwa jest?
Ah! The fucking fence! Someone
Federalni, jeszcze FBI się kurwa dołączyło.
All right, Brad's gonna be fine.
Dobra, ta scenka jest trochę jak z tego, z Full Metal Jacket.
We gotta get the
No kurwa, idę, no 100% jak Full Metal Jacket. Jeżeli nie widzieliście, polecam, zajebisty
T, you gotta get out of here!
I'm gonna leave you, Mikey!
film.
Go!
Mikey!
God, I'm not gonna fucking gonna bleed out.
Mikey! A gdzie był Mikey? W jakim filmie był Mikey?
Go!
Mikey!
No!
Mikey. W tym? W dużym?
Fucking cocksuckers!
Z Tomem Hanksem? Dobra, teraz mamy z widoku pierwszy, znaczy z perspektywy pierwszej osoby.
I'm standing here! Finish me!
Kurwa, jakbyśmy odpierali hordy, po prostu zombiaków, no.
Fucking die! All of you!
No oni też się tak zachowują, jak takie bezmyślne zombiaki, po prostu lecą kurwa na odstrzał.
Kill me, you
Jak lemingi. Oho, jeszcze rozjebało im furę.
motherfuckers!
Dobra, jedzie kawaleria z odsieczą. Ja się tutaj, jak widzieliście, trochę wykrwawiłem, ale to nie ma problemu. Kto to jest? Czy to była jakaś stara kobiecina? Tak, to stara kobiecina, stara pomarszczona kobiecina.
Fucking stay back! You come near me, you're fucking dead!
Jako zakładnik, idealnie.
Stay back!
Na pewno bym ją oszczędził. Powinni ją rozstrzelać. Po chuj to żyje! Tego mi brakowało. Zapomniałem powiedzieć, czego mi brakowało. Brakowało mi zimowych widoków. Zimowe widoki są zajebiste. Znaczy, kiedyś myślałem w ogóle, że gry z zimowymi widokami są chujowe, dopóki nie nadziałem się dosyć mocno na Skyrim. I Skyrim mi udowodniło, że może być zajebiście.
Was not always a good husband, not always a good citizen.
I kto tam jest? Michael, dobra. Michael Townley.
Did not die a hero's death.
Townley.
But he was a man Our Lord opportunity.
I kto to niby jest tutaj? A dobra, policjant federalny przyszedł zobaczyć
We should not judge.
na grób, czy to naprawdę ten Michael jest tam chowany.
Born we die in.
<laughs> Haha, Michael siedzi tutaj. I co ty, panie policjancie? I kto jest teraz cwaniakiem, co? Kto jest cwaniakiem? No na pewno nie ty!
We do not know your infinite mysteries, but we know that you will show mercy to our.
Michael Sreikel, który rocznik 65, 65 do 2004. Czyli 39 lat, no. Tak, dobrze policzyłem? 65 do 2004? Nie, chyba źle policzyłem. Tak, nie, dobrze policzyłem. No ja to jednak jestem, kurwa, chyba ja zdolny z tej matematyki w chuj. Grand Theft Auto 5. Kiedyś myślałem, że to jest Grand Theft Auto.
Your son, James.
Theft.
He's a good kid.
He's a good kid?
Mamy dobrą scenę teraz, to na chwilę odłożymy pada.
A good kid. Why? Does he help the fucking poor? No. He sits on his ass all day, smoking dope and jerking off while he plays that fucking game. If that's our standard for goodness, no wonder this country's screwed.
Klasyczne zachowanie każdego nastolatka w tej chwili.
And what about you?
What about me?
What about me? O, jaki chujowy psycholog.
Hey, I didn't have the advantages that kid has. By the time I was his age, I'd already been in prison twice.
Ja w jego wieku miałem już 2 wyroki.
I robbed banks.
No jest się czym chwalić.
I ran whores, smuggled dope.
And you consider them achievements.
Smuggle dope.
These were the opportunities I had. At least I took them.
And where did these opportunities get you, Michael?
They got me right fucking here.
No gdzie to cię zaprowadziło, co?
The end of the road.
Tutaj w ogóle pragnę zwrócić waszą uwagę na to, że voice acting jest tutaj bezbłędny.
With a big house and a useless kid, and I'm stuck talking to you because no one else gives a shit.
Jest naprawdę zajebisty.
Oh, I'm living a dream, baby. And that dream is fucked. It is fucking fucked.
Tak jak <laughs> właśnie powiedział Michael.
Let it all out.
<laughs> Nie, naprawdę jest zajebisty, jest porównywalnie dobry do The Last of
I think I just did.
Oh, well, I think that's all we have time for.
Us, które wyszło tylko na PlayStation.
The same time next week.
Typowy psycholog tylko kurwa patrzy na zegarek, żeby określić, która godzina, znaczy czy już się skończyła godzina, czy nie.
I guess. I gotta tell you, I ain't too sure this shit is working for me.
That shit is working for me.
Well, a sense of overriding futility is a vital part of the process. Embrace it.
Embrace yourself!
Whatever you say, Doc.
A to kto kurwa tam jest? Stalin? Hitler? Na tym postumencie? Chociaż wyglądał jak Andrew Ryan. O, Andrew Ryan. No i mamy Los Angeles. Oczywiście Rockstar nie mówi, że to jest Los Angeles, ale wszyscy kurwa doskonale wiedzą, że to jest Los Angeles. Nie wiem, czy tutaj w tej grze to jest chyba Los Santos, prawda? No ale jest 1 do 1, tak jak powinno wyglądać właśnie LA. Mamy te same budynki. Zajebistą muzę. To jest po prostu kolebka prawdziwego gangsta rapu. Dr. Dre. Still taking my time to perfect the beat and I still got a love for the streets.
It's the D.R.E.
E.
Biegające zjeby, jarający goście, menele, hobos. Tak było na przykład w Tony Hawk dwójce, też była taka Venice chyba Beach miejscówka, gdzie można było, jednym z zadań było przeskakiwanie nad bezdomnymi czy coś takiego.
Man, shit gotta be around here somewhere.
Wakos.
Unless they buried it under the sand, fool. Another brilliant Lamar Davis production.
No i mamy naszego kolejnego głównego bohatera.
Fuck you. Hey, excuse me, homie. Can you tell me where Berto Beach House is?
No, homie, I cannot.
Man, what you come on?
No homie, I cannot.
Actually, yeah. It's that house right there with the yellow stairs.
Yeah, good looking out, homie. Appreciate it.
Man, get your stupid ass on. Damn. Why don't you ask him if he knows the fucking owner?
Damn, dlaczego z białasami gadasz?
Or better yet, do some skywriting that reads there's a couple niggas here about to boost some cars in case somebody didn't realize
<laughs>
See, what you don't realize is we ain't boosting. This shit is legit business.
it. Legit? Oh yeah, I forgot, huh?
Legit?
401ks, tax returns and all.
Koszerne to jest legit? Kurwa, to jest naprawdę tak przetłumaczone?
You the one all pumped up on doing this lick, nigga. I'm getting my money in the hood.
Nick nigga?
I'm straight, fool.
Nick nigga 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 of the
I'm cool.
You cool?
niggas nigga nigga?
Cool what? Slinging dope and throwing up gang signs? Yeah, right.
Whatever, homie.
Whatever, homie.
Yeah, homie. This the spin knot right here. Your boy Simeon wasn't bullshit.
Man, get your ass in there.
A jak on to otworzył? I właśnie, co on otwierał tak naprawdę?
Bring your ass, fool.
Tam nie ma żadnego zamka.
Always trying to boss somebody.
Rockstar, nie popisaliście się. Tu nie było zamka w tym miejscu.
Oh.
Dobra, wcielamy się teraz w tego oprycha. Trochę z tej perspektywy go pojedziemy, chociaż nie.
Damn. This nigga must got the baby.
Ta bliższa jest chyba... Czy ta jest lepsza?
Yeah, and all this shit paid for with bad credit.
Ta jest chyba fajniejsza perspektywa. Taka trochę Gears of War, Dead Space.
Come to daddy. Which one you want, nigga?
Aha, naprawdę musieliśmy przejść przez tę furtkę, w sensie przebić się przez nią? No dobra, okej. Którego wybieramy? Ja wybieram białego. Czarny wybiera białego, wiadomo.
You always was old choosy motherfucker.
Choosy motherfucker!
Oh, you balling hard with the drop top, huh?
Cabrio oczywiście.
I might just be.
Whatever, nigga. It ain't gonna make you go no faster. Hit me on the speakerphone. I'm moving.
Oh, it's like that, nigga?
Kurwa, jak wypierdolił. No dobra, jedziemy. Słuchajcie, ludzie zwykle lubią oglądać fury podczas jazdy. A ja... O kurwa! Trochę ją rozpierdoliłem już.
Uh-huh.
Brawo Maciek, kurwa, zuch chłopak.
Hey, be careful. Hey, remember we gotta be careful with these rides, homie. And Simeon ain't about to dock my pay again.
No, no właśnie, be careful. Kurwa, strasznie be careful. No chuj, trudno. Już trochę ją nadgniliśmy.
So him and Tanya can smoke crack in peace? Homie, I'm good.
Więc możemy ją bardziej rozpierdolić. O kurwa, o kurwa, o kurwa! Dobra, jedziemy. No właśnie, ludzie wolą oglądać swoje fury zwykle, bo z tego co widzę, a ja lubię...
Shit, I heard the talk, homie. You big everywhere except where it counts.
Kurwa! Zawsze jak o tym mówię, to powoduje wypadek.
She definitely ain't dumb enough to fuck with your ass.
I to jaki chujowy. Czy to była brzoza? Czy ja przypierdoliłem w brzozę przed chwilą?
Dobra, gdzie jest mój ziomek?
Hey, watch out!
Ja nie wiem. Kurwa mać!
You gotta watch out, fool.
Ja pierdolę. Ile ja już rozjebałem rzeczy. Na pewno ta fura będzie się nadawała do użytku tak, że ja pierdolę.
We filming shit here, huh?
O! Zajebałem w kosmitę! No, jestem kurwa jak replay. A jeszcze mi otwiera szlaban. Co za pojeb.
Oh, shit!
Jezu, jak się przednio bawię z tą grą. Po prostu pyszna zabawa. Ale myślę, że Simeon, czyli ten koleś, do którego jedziemy, nie będzie zachwycony, jak zobaczy, w jakim stanie przywieźliśmy mu tę furę.
Hey, I come at you from the shoulders, homie.
Znaczy ja przywiozłem, bo ten kurwa chyba normalnie przywiózł, nic tam nie zrobił. Raz tam widziałem, o kurwa! Trzeci słup, kurwa, który ściąłem.
Man, shit!
Wow! To jak z tego, z teledysku Beastie Boys.
Hey, look out for yourself, dog.
Sabotage! Dobra, aż tak nie było tam w tym teledysku.
Yeah.
Yeah, yeah, yeah.
Hi, I'm Allison Montana, thinker, writer,
Gdzie on zniknął? Kurwana.
Get off the road!
Naprawdę on stwierdził, że będzie lepiej.
force in the universe to
Hey, dog, we be doing Simeon a disservice if we ain't test these rides out.
Kurwa, kurwa, kurwa! Ło! Dlaczego jedziemy pod prąd? Niech mi ktoś wyjaśni, dlaczego ten pojeb...
unlock the power of rebranding. You can do anything you want.
Dobra, zjedźmy tutaj.
Yes, in our nation's history, nothing is more.
Ja pierdolę! To jest po prostu mój test drive, pierwsza jazda.
Hey, screw you too, homie.
Naprawdę po długim czasie, Boże. Jeszcze autobus mi zatrumbał.
Yeah, whatever you say.
You're engaging in creative visualization and brainstorming.
Dobra, wjeżdżamy tutaj na parking, czy nie? Oczywiście, że musi coś wyjeżdżać stąd.
Unlock the Power by Allison Montana will help you change your self-perception forever.
Naprawdę nie dało się inaczej pojechać. Musieliśmy pojechać przez całe miasto i to przez takie... Znaczy, ja domyślam się, że twórcy gry chcieli, żebyśmy tak zrobili po prostu, żeby pokazać nam najfajniejsze rzeczy, które zresztą i tak były tutaj trochę poskryptowane.
If you want to trunk them things, you dumb motherfucker, that's the Union Depository.
Crime is on the rise.
Ło, to nie był najlepszy pomysł.
Experts blame lack of movies.
Dobra, uff, udało nam się dojechać. Fantastycznie. No.
What you going slow up the road for, dog? Move over so the traffic can flow through.
Troszeczkę porysowany samochód, troszeczkę, ale to
Whatever, nigga. I let something flow through your ass.
naprawdę nic takiego.
Dog, I ain't too sure that joke works, dog.
Oh, shit.
Oh shit.
Oh, shit, the one time.
Be cool, fool. We got the paperwork.
Zluzuj wora, mamy wdechę papiery.
Whatever, you explain that shit. I see you at the dealership.
Explain that shit my ass.
To co mamy robić? Spierdalać przed nimi? Kurwa, dobra, ups.
Look out the way.
No to sobie pospierdalałem. Wow!
Man, screw you.
Jezus Maria, jakie szczęście.
Expect more
Expecto patronum!
firms to begin domestic operations as the war on terror continues to
Jestem tak gówniany, że moim patronusem jest owsik.
Politicians are blaming lack of media coverage and Sensationalism. The recent fall in the popularity of gang movies, focusing on both African American and Hispanic street gangs, has led to a rise in gang violence, experts warned yesterday, as people no longer have movies to warn them of the danger of making bad choices.
Dobra. Kurwa, nie to chciałem. Fuck, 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 fuck. Sknerus McFuck. Fuck, fuck. Jezus, tam jeszcze jedzie. Oni przestaną mnie?
Movie mogul Solomon Richards and his struggling Richards Majestic Studios reeling today from the news that another historic movie studio, Lowenstein Pictures, has closed and will be turned into luxury condos.
Przestaną mnie gonić? Bo tamten jedzie do przodu. Jak będę za nim jechał, to przestaną mnie gonić? Przestańcie mnie gonić, please.
Will there soon be nothing left in America but TV and
Kurwa, nie przestaną mnie gonić. Tu... Tak, przestali mnie gonić! Tak jest! <laughs> A mogę się schylić jeszcze.
Funding war between IAA and FIB intensifies after Congress promised to slash spending, and both agencies and it's the other one.
Wow, zajebiście! Można się schylać jadąc. Woohoo! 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 Dobra, jedźmy do dziupli, w której będziemy mogli nasz samochód...
Chris Lamont and his fellow Epsilonists were celebrating yesterday after the Supreme Court of the state of San Andreas overturned the Revenue Service's claim that the Epsilon program was a cult and a pyramid scheme and a religion, and therefore should have its charitable status repealed.
Nie wiem, co z nim zrobić, w sensie chyba da się go temu Simeonowi, ale patrząc na to, jak <laughs> bardzo jest rozjebany, no ja bym go nie brał, no. <laughs> Jezu, jaka masakra! Tak, panie władzo, w sarnę uderzyłem.
Mr. Lamont, who is believed to have amassed a fortune of several billion dollars, wept on the steps of the courthouse.
W sarnę z małymi.
Kelly, markets were volatile as the BAWSAQ index went into free fall and then got hit hard before a late rally had everyone really confused.
Dobra, servicing, czyli podejrzewam, że tutaj. Tak jest, wjechaliśmy dobrze.
If you want to understand more, pick up my
Dobra, teraz będzie cutscenka. O, to jest ten ludek taki! To jest takie gówno straszne. One tak robią.
You are a racist and I don't like you. And I will not sell you this car. I will not. You make my skin crawl, you neo-Nazi. Hey, you are all the same.
Neonazi.
This racist insulted me.
Hey, what's up, fool? Who you calling a nigga?
To Jonah Hill.
No, I'm not calling nobody a nigga.
Wait, what the fuck?
I mean, N-word.
To jest Jonah Hill, nie? Znaczy w sensie...
That's not cool, man. I don't say that.
You fucking right, and you better keep it right.
Ta, na bank to jest Jonah Hill.
This man right here, he's an international businessman, a multiculturalist.
Brzmi jak Jonah Hill i wygląda jak Jonah Hill.
That I could not have said better myself.
Z tego co wiem, to jest chyba synalek tamtego, tego Michaela, którego widzieliśmy wcześniej.
But seriously, maybe he's not a racist.
A ten?
I don't think that he is man enough for a car like this.
To jest kto? Ormianin? Czy cygan?
Wait a second.
<laughs> This guy right here, him, get him a hybrid. That's a real man's car.
<laughs> I think you are right, Lamar. You get a tax rebate. I understand. Money is an issue, eh?
Money isn't an issue.
This is the best part. Watch this when he reel him in, he gonna get all this full money. Watch this.
Look, man, I gotta go.
Look man, I gotta go.
Hey, Simeon, I'm out.
Temu się nie podoba życie jakoś specjalnie.
I holler at you, homie.
It's the best part, man.
<laughs> I zostawił mu taki rozpierdolony samochód.
So, Jimmy, are you sure you are man enough? Take the wheel and show me.
Super! A jeszcze na niego skoczył. A co?
How about we fall through, homie?
Ale gdzie mam wsiąść? Do jakiego samochodu? A, to jest mój samochód. No dobra. Czy to jest mój samochód? Który jest mój samochód teraz? Ten?
Ta. Oj, to jest kurwa dobra, dobra piosenka.
This chump change. How I'm gonna knock a bad, grown and sexy bitch if I ain't got a fat peas
O, sorry. Sorry, mama.
Who you trying to impress?
Your auntie Denise with all that ass, nigga, she got ass.
She grown, yeah.
No dobra, jedziemy.
She grown into a fucking idiot.
Szczerze mówiąc, jakoś
No, she's sexy.
Sexy? She more like obsessed with sex, nigga.
zawsze pomijałem te fragmenty, w których jest rozmowa w samochodzie.
Oh, mad for the penis. That's exactly how I like my women.
Nie wiem, jakoś nigdy mnie nie kręciły i nie zwracałem na nie jakoś szczególnej uwagi. Huka! Dobra, i tu jest mój garaż, tak? Widzisz, że tu jest mój garaż? To wypierdalasz. Widzisz mój garaż, człowieku, wypierdalasz, rozumiesz? No dobra, to może nie był mój garaż. <laughs> To jest mój garaż. Sorry!
Man, shit, it's good to be home.
Mam nadzieję, że nic się nie stało. Dobra, wyskakujemy z tego.
What's up? Can a low come up in your crib?
Man, fuck you. I'll see you at work.
Man, fuck you!
No, nigga, don't hate me because I'm beautiful, nigga.
Man, fuck you!
Maybe you got rid of the old yee-yee ass haircut you got, you get some bitches on your dick.
Nigga, mega, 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 mega!
Oh, better yet, maybe Tanisha will call your dog ass if she ever stop fucking with that brain surgeon, the lawyer she fucking with, nigga.
Oh, but yeah! Kto się dyma z neurochirurgiem? To jest właśnie przejebane, jeżeli chodzi o czarną populację w Stanach, że jeżeli jesteś biały i użyjesz słowa nigga, to oni dostają totalnej kurwicy.
What?
Po prostu nagle nie, jesteś biały, to ty nie możesz używać tego słowa, bo ty jesteś biały, my na siebie możemy cały czas mówić czarnuchu, czarnuchu, czarnuchu. W ogóle kurwa mówią do białych też czarnuchu, no. To jest ciekawe. No, ale każda kultura rządzi się swoimi prawami, prawda? Spanie w łóżku zapisuje grę i przyspiesza upływ czasu, przyspiesza. A pamiętajcie, śpieszmy się kochać ludzi, bo tak szybko odchodzą. A youtuberów to już w ogóle. Bo tak szybko przestają być popularni. I muszą potem kręcić różne kurwa dramy. <laughs> Wow, ukończono Franklin i Lamar. Kendrick Lamar. Mad? A to trochę na zasadzie tego Baracka Obamy. Yes, we can. Dobrze, w tym miejscu, słuchajcie, możemy na chwileczkę przerwać i możemy zakończyć ten odcinek. To będzie trochę taki odcinek testowy. Ja nie wiem, czy go jeszcze będę ciął, czy będę coś z nim jeszcze robił, czy coś tam będę dorabiał. Być może coś tam będzie. Nie mam bladego pojęcia, po prostu na razie tylko to nagrałem. Więc pamiętajcie o tym, żeby zasubskrybować ten kanał, jeżeli chcecie więcej odcinków, jeżeli chcecie, żebym grał w te gry, żebym, znaczy ja i tak będę grał w gry, bo ja kurwa po prostu gram w te jebane gry. Tylko jeżeli chcecie oglądać to, jak gram w gry i je komentuję. Ja po prostu zauważyłem taką jedną dziwną rzecz ostatnimi czasy, że jak gram samemu w grę, to To zupełnie inaczej ją przeżywam. W sensie czasami mi się nie chce na przykład w coś grać, dlatego, bo będę grał samemu, no to po chuj mam grać. Więc jakby to wynika też z potrzeby takiej samotności, takiego wypełnienia pustki, takiej, która jest w moim serduszku. Dobra, dzięki wielkie, zostawcie łapkę, czy co tam chcecie zostawić, komentarz, no i subskrybujcie kanał. Na razie.